Naszym dzisiejszym gościem jest pan Daniel Malinowski, prezes Ola Okna Spółka z o.o. z Kalisk. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, cieszę się, że możemy dzisiaj porozmawiać o tym, jak wasza firma się rozwija. Na samym początku, gdyby pan zechciał powiedzieć o głównej waszej branży działalności.
W takim dużym skrócie myślę, że bardzo ważne jest, że firma już jest na rynku 35 lat. Także jesteśmy z jednym z najstarszych przedsiębiorstw w Polsce w naszej branży. Siedziba firmy ma miejsce w Kaliskach, tam zajmuje się zakład produkcyjny, również mamy oddział handlowy w Starogardzie Gdańskim. Naszymi klientami są w bardzo dużej części deweloperzy, przede wszystkim z rynku trójmiejskiego, oczywiście również klienci indywidualni, partnerzy handlowi, którzy zajmują się później dystrybucją okien i sprzedażą ich wraz z montażem do klienta indywidualnego w Polsce i w eksporcie.
W pańskiej firmie wdrożyliście system Odoo, co skłoniło do tej decyzji?
No, jak to w życiu bywa, to potrzeba. Firma mimo długoletniej już historii borykała się z pewnymi procesami, głównie zaopatrzenia i magazynu. Do zarządzania tymi procesami służył bardzo skomplikowany, rozbudowany arkusz Excel, który, jak się okazało, nie był docelowo dla nas idealnym rozwiązaniem. W związku z tym szukaliśmy rozwiązania takiego bardziej zaawansowanego i udało się rzeczywiście skontaktować właśnie tutaj z firmą For Business, która jest partnerem firmy Odoo. Sam Odoo jest to system ERP, duża platforma, bardzo taka elastyczna, rozwojowa, modułowa. Spodobała nam się właśnie ta modułowość, ponieważ oczywiście, tak jak wspomniałem na początku, ten magazyn, zaopatrzenie, te procesy dla nas były kluczowe, ale również w przyszłości mamy w planach korzystanie z różnych innych bardzo ciekawych funkcjonalności tego programu, o czym może opowiem trochę później. Natomiast rzeczywiście magazyn i zarządzanie procesami zaopatrzenia to było dla nas kluczowe, żeby ten obszar usprawnić.
Czy mógłby pan trochę więcej nam powiedzieć o tym zarządzaniu na przykład magazynem i jak na przykład ten program pomógł usprawnić tę pracę?
No przede wszystkim dzisiaj widzimy stany magazynowe w czasie rzeczywistym. Dla nas jest to bardzo ważne. Program również bardzo dobrze zarządza gospodarką odpadów użytkowych, co oczywiście przekłada się już na wymierne korzyści dla nas finansowe.
To, co też myślę tutaj jest chyba kluczowym elementem, to to, że dobra gospodarka magazynowa, dobrze poukładane procesy zaopatrzenia też przekładają się na lepszą, efektywniejszą produkcję, która nie jest obarczona jakimś ryzykiem braków, tak, pewnych komponentów, elementów potrzebnych do zakończenia produkcji bardzo ważnych zleceń dla naszych klientów. To oczywiście się przekłada na bardzo ważne kryteria oceny przez naszych odbiorców. Jest to kompletność i terminowość dostaw. Także to wszystko, usprawniając proces zaopatrzenia magazynu, uzyskujemy dużo lepszy standard obsługi naszych klientów, lepszą efektywność produkcji.
Czy sam program też już planuje? To tak trochę powiem na kanwie sztucznej inteligencji, która <laughs> powoli gdzieś już nam wdraża się w wiele obszarów różnych firm i czy może też zmniejszyć ilość czy potrzebę osób, które pracują w firmie.
Na dziś już widzimy optymalizację, ponieważ to, co dotychczas robiły 3 osoby, dziś wykonują 2, także zaoszczędziliśmy rzeczywiście, można powiedzieć, jeden etat. Co do pytania o planowanie produkcji, na dziś nie korzystamy z tej funkcjonalności, natomiast platforma Odoo taką funkcjonalność posiada i w przyszłym roku mamy zamiar również w kolejnym kroku wdrażać tą funkcję, jak i też jeszcze, o czym pewnie tutaj porozmawiamy, inne funkcjonalności.
Konkretnie udało się oprócz tylko jednego etatu też jakoś zaoszczędzić w firmie?
No myślę, że zarządzanie w prawidłowy sposób odpadami użytkowymi, jak i też wyeliminowanie pewnych braków na produkcji, co przekładało się też na jakieś straty, to są wymierne korzyści, które na dziś możemy ocenić jako bardzo dla nas ważne. Plus oczywiście zadowolenie większych klientów z lepszej jakości obsługi w postaci tej kompletności i terminowości dostaw. Jest to w tym, można powiedzieć, obszarze, tak, w tym dopiero pierwszym module, który wdrożyliśmy na platformie Odoo, to już jest duży dla nas postęp.
Jakie pomysły na przyszłość i rozwój tego programu i wdrażanie innych modułów?
No właśnie, bardzo dla nas cennym modułem będzie moduł do planowania produkcji, czyli jeżeli już potrafimy tym magazynem zarządzać, korzystamy z tego oprogramowania, to oczywiście w kolejnym kroku chcemy również zająć się, żeby ta produkcja również była planowana przez moduł platformy Odoo. W kolejnym kroku również zamierzamy zintegrować program księgowy, tak żeby też wyeliminować jakąś pracę ręczną, przepisywanie czy też zaciąganie dokumentów do programu księgowego. Platforma Odoo również taką funkcjonalność posiada. Natomiast są też takie elementy jak CRM, który bardzo mocno wspiera proces sprzedaży.
I to również jest naszym celem na przyszły rok, żeby ten moduł, tą funkcjonalność w naszej firmie wdrożyć. Są to wszystko duże przedsięwzięcia wymagające czasu, zaangażowania, także już rozpisujemy projekty na przyszły rok, tak żeby te właśnie bardzo ważne dla nas obszary usprawnić.
Gdyby Pan zechciał też doradzić innym przedsiębiorcom, w jakich też przestrzeniach wprowadzać ten program i jak duża powinna być firma, żeby to też się opłacało?
Myślę, że platforma Odoo jest na tyle elastyczna, że można korzystać i wdrażać po kolei etapowo różne moduły. Te moduły się zawierają od właśnie zarządzania magazynem, zaopatrzeniem poprzez planowanie produkcji, magazyn gotowych wyrobów, księgowość, jak i też wsparcie sprzedaży, właśnie bardzo duży, rozbudowany system CRM. Także można powiedzieć, że rozwiązują 100% potrzeb firmy produkcyjno-handlowej. Szczególnie myślę, że platforma jest dedykowana dla małych, średnich przedsiębiorstw. My jesteśmy średnim przedsiębiorstwem z uwagi na swoją elastyczność i niezbyt duże koszty wdrożenia, tak? Ponieważ opłaty wiążą się z wykupieniem licencji, natomiast mając dostęp licencji, nie musimy dopłacać do tego, aby dany pracownik, który już ma taką licencję, miał dostęp do kolejnych funkcjonalności, o których tu rozmawialiśmy, tak? Że także mając taką licencję, pracownik może korzystać z wszystkich funkcjonalności, modułów tego oprogramowania, co rzeczywiście jest korzystne finansowo, tak? Dla nas.
Wiemy dobrze, że konkurencyjność na rynku pewnie jest spora i taki produkt jak okna na pewno będą w stałej produkcji, <laughs> dobrze o tym wiemy. Czy ten program też pomaga w zachowaniu jakiejś zdrowej konkurencji?
No myślę, że konkurencja jest to bardzo zdrowe, no, konkurowanie, tak, w biznesie jest bardzo zdrowe i wymusza usprawnianie procesu, potem optymalizowanie kosztów.
Tak.
I myślę, że takie działania ku temu zmierzają, tak? Jak już tu wspomniałem, praktycznie to, co wcześniej robiły trzy osoby, dzisiaj wykonują dwie, także już mamy jakąś optymalizację kosztów, przez co też zwiększamy swoją konkurencyjność rynkową. A przede wszystkim usprawniamy procesy w lepszej efektywności produkcji, kompletności, terminowości, co się przekłada bezpośrednio na wyższe standardy obsługi naszych klientów, a tak naprawdę wszystko, co robimy w firmie, właśnie w wyniku konkurencji, starania się o tego klienta, to wszystko podporządkujemy jemu, klientowi, po to, żeby te procesy usprawniać, żeby na końcu ten klient był z nas zadowolony i żeby naszą firmę cenił i wybierał ponad inne firmy konkurencyjne. Także to jest na pewno taki cel dla nas numer jeden.
Jak się dzisiaj prowadzi w Polsce firmę? Wiemy, że te zmiany, które dokonują się zarówno w życiu gospodarczym, ekonomicznym czy politycznym, w jakiś sposób też wpływają na przedsiębiorców. Czy łatwo dzisiaj się prowadzi, czy są jakieś też trudności dla tych może, którzy chcieliby założyć własną firmę?
Z jednej strony mamy dużo udogodnień i jakby łatwość znajdywania pewnych rozwiązań. Mamy internet, mamy wiele firm, które oferują super rozwiązania dla takich firm jak my, ale z drugiej strony oczywiście są jakieś bariery kosztowe wdrożenia, jakieś bariery związane z kompetencjami pracowników, które firma posiada. Natomiast no, na pewno dzisiaj prowadzenie biznesu nie należy do najłatwiejszych w naszej branży. Polska jest liderem produkcji okien, także w całej Europie już nawet jeśli chodzi o eksport, to jesteśmy numer jeden jako eksporter okien na cały świat. W związku z tym to wymusza też podwyższanie, ciągłe podwyższanie standardów obsługi, jak i też szukanie optymalizacji kosztowych, tak? No oczywiście to wszystko przekłada się na to, że klienci otrzymują coraz lepsze wyroby, coraz lepsze produkty, lepszy standard obsługi. No to jest właśnie ta konkurencyjność, tak? I wolny rynek.
Serdecznie dziękuję za rozmowę i gratuluję także rozwoju firmy i tego, że dzięki właśnie systemowi Odoo wasza firma się rozwija. A naszym gościem był pan prezes Daniel Malinowski, prezes Ola Okna Spółka z o.o. z Kalisk. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.